Jeśli miałbym polecić jeden obiekt, od którego powinniście zacząć zwiedzanie Górnego Śląska, to z czystym sumieniem wybrałbym to miejsce. Miejsce z tytułem Pomnika Historii, czyli wyróżnieniem, które uzyskują obiekty o szczególnym znaczeniu dla dziedzictwa kulturowego Polski. Kopalnia Guido, bo o niej mówię, swoją nazwę zawdzięcza Guido Henkelowi von Donnersmarckowi, magnatowi ziemskiemu i przemysłowcowi, właścicielowi wielu hut i kopalń w regionie. I choć majątek hrabiego Guido był bardzo pokaźny, to myślę, że kopalnia Guido była w nim prawdziwą perełką. Podobne zdanie do mojego mieli twórcy Szlaku Zabytków Techniki Województwa Śląskiego, którzy nie tylko umieścili na nim kopalnię Guido, ale dodatkowo wyróżnili ją mianem Gwiazdy Techniki, czyli obiektu o szczególnych walorach. Kopalnia Guido to część naziemna z charakterystyczną niebieską wieżą wyciągową szybu kolejowego oraz część podziemna, gdzie udostępniono do zwiedzania trzy poziomy. Dwa z nich przeznaczone są dla każdego powyżej szóstego roku życia, zaś jeden zadedykowano wytrwałym turystom szukającym mocnych wrażeń. Zjazd w dół do kopalni, długie spacery chodnikami wśród wciąż pracujących maszyn, doświadczenie warunków pracy górników na przestrzeni lat oraz niebezpieczeństw, na jakie są i dzisiaj narażeni, spotkanie ze świętą Barbarą, obcowanie z kulturą na wysokim poziomie, tyle że pod ziemią, czy wypicie piwa w najgłębiej położonym pubie w Europie, na bagatela głębokości trzystu dwudziestu metrów pod poziomem terenu. To wszystko, co oferują nam trasy turystyczne i infrastruktura kopalni Guido.
Na najgłębszym dostępnym do zwiedzania poziomie, na głębokości trzystu pięćdziesięciu pięciu metrów pod poziomem terenu, jest tak cicho, że słychać bicie własnego serca. A jeśli wsłuchacie się nieco bardziej, usłyszycie bicie serca górniczego Śląska. Wizyta w kopalni Guido daje nam wszystko, co potrzebne, by ten zbudowany na ciężkiej pracy i poszanowaniu tradycji Śląsk zrozumieć.